Nasz konkurs zakopiański to konkurs międzynarodowy, w którym nasze zespoły i zagraniczne zespoły starają się zdobyć złotą, srebrną i brązową ciupagę. A wyróżnieniem są parzenice. Także wszystkie zespoły dostają nagrody. No, żeby tutaj się dostać, nasze zespoły jadą do Żywca i tam na Tygodniu Kultury Beskidzkiej zdobywają nominacje do tego festiwalu. A y, zespoły z zagranicy są typowane albo zapraszane przez nas Zakopane. No i my się przyzieramy tym syćkim zespołom w trzech kategoriach. W tradycyjnej, w opracowanej i stylizowanej. I staramy się patrzeć, co by docenić bardzo tradycyjną muzykę, stroje ludowe i piękne przedstawienia obyczajów, zwyczajów, co by podtrzymać to, co nam z czasem może uciekać.
We are uh, going to perform some uh, dances and songs from Pirinska region and Szopski region. And we are really, really uh, happy to be here for the first time.
Będziemy dzisiaj prezentować fragment wesela e, razem z oczepinami. E, Będzie to program ze Starego Zarzecza, czyli wioski, która w latach e, sześćdziesiątych dwudziestego wieku została zniszczona i obecnie w tym miejscu znajduje się Jezioro Żywieckie. Program powstał w oparciu o wywiady z najstarszymi mieszkańcami e, naszej wioski. E, Włożyliśmy całe serce, szczerze mówiąc, e, w ten program. Odtworzyliśmy specjalnie na jego potrzeby dwadzieścia strojów, dwadzieścia cztery stroje. Zrekonstruowaliśmy te stroje. Są to stroje z naszej gminy, z gminy Łodygowice, e, więc będziemy tutaj e, tańczyć e, pod Giewontem. Cieszymy się, że jesteśmy e, razem z wami na tym festiwalu. E, Jest to takie ukoronowanie e, wieloletniej pracy, e, więc mamy nadzieję, że na tych deskach plenerowej sceny pójdzie nam dzisiaj bardzo dobrze.
Uh, we came here to introduce ourselves with our four traditional games. So we will present uh, uh, one collage which represents all the nationalities of Bosnia and Herzegovina. We are called usually the Jerusalem of Europe for our multinationality, multiculturality, and that's what we are going to present here, the customs and the traditions of Muslim people, Orthodox people, and Catholic people in all twenty-five minutes.
I really like the colorfulness and the energy at this festival. It is really nice. The place is amazing. The people that came are amazing.
I like the organization, uh, the colorful of this festival. I like the people here, the nations. It's amazing to see all of us perform. It's amazing.